Mam w planach dzisiaj obejść kilka stawów, jeden z większych właśnie przed nami, i dojść do Śląskiego Morza. Jesteście ciekawi? Zostańcie chwilę ze mną. Jeden ze stawów wciąż ma spuszczoną wodę, ale widzę tam całą masę ptaków wodnych. Może z drugiej strony jakoś, ale to za wiele kilometrów. Zobaczę, czy da się coś pokazać, zaobserwować z bliższej odległości. Mogłabym tu stać i stać, ale ruszam dalej. Chodźcie. I wdrapałam się na koronę Jeziora Goczałkowickiego, które nazywane jest właśnie Śląskim Morzem. Jest to też zasób wody pitnej dla wielu miejscowości. A z drugiej strony wypływa rzeka Wisła. A jakże? Z drugiej strony wpada do Jeziora Goczałkowickiego na wysokości, na wysokości miejscowości Strumień i Wisła Mała. A tutaj wypływa. Jest pięknie tutaj, popatrzcie.
Gdzie ja dzisiaj dojdę, to nie mam pojęcia, ale wciąż idę przed siebie. Tutaj widzę jakieś tablice informacyjne. Pewno jest jakiś przystanek dla rowerzysty, rowerzystów. Zaraz zobaczę. Mhm. I z tego, co widzę, zostało mi jeszcze około pięciu kilometrów do pociągu. Popatrzcie, tutaj właśnie na tej koronie jeziora, zbiornika Goczałkowickiego jeziora byłam. Teraz jestem tutaj, a pociąg... Gdzie to patrzeć? Mam tutaj, o. Także jeszcze muszę przejść przepiękne miejsca, między innymi obszar Natura dwa tysiące, Dolina Górnej Wisły. Idziemy? Tak! Taka jest teraz moja droga. Mokra, ale jakże urokliwa. Jestem sama. Jakże dobrze wtedy słyszeć swoje myśli. Zmierzam już w, w stronę dworca. Mijam staw Maciek z ogromną ilością ptaków na środku. Różne kaczki, mewy, odgłosy i słońce, które już teraz jest za chmurami, ale odbija się jeszcze w tafli wody. To są moje najpiękniejsze ujęcia, chwile. Bardzo lubię, gdy, gdy niebo odbija się w wodzie, drzewa, rośliny przybrzeżne, świat. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za towarzyszenie mi w tej dzisiejszej kilkunastokilometrowej wycieczce wokół stawów w Goczałkowicach-Zdroju. Popatrz raz jeszcze, jak pięknie odbija się słońce w tafli wody. Przede mną wyspa po lewej stronie, wysp, Ptasia Wyspa, na której widzę gniazdują czaple siwe i czaple białe. Zaraz zrobię jeszcze zbliżenie. O, jak to się robi?
Tak to się robi. Mam nadzieję, że pociąg mi nie ucieknie. Pędzę, pędzę. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym, w następnej wycieczce. Bardzo lubię to słowo wycieczka. <laughs>